No właśnie, skąd Electro grany przez Jamiego Foxxa wprost z uniwersum The Amazing Spider-Mana dwa, gdzie Spider-Manem jest Andrew Garfield, wziął się w M C U, a konkretnie w No Way Home? Tym, co właśnie pomyśleli, no bo Doktor Strange rzucił czar, to nie jest takie proste. Ale zanim przejdziemy do tematu, muszę się Wam do czegoś przyznać. Jak wrzucałem grafiki do tego poprzedniego filmiku dotyczącego pasażerów ze Spider-Mana dwa, to pomyślałem sobie, mm, no w sumie trafiłem na parę teorii związanych z Electro, mam też jakieś swoje przemyślenia, więc wrzucę grafikę z nimi, zobaczymy, czy ktoś o niego spyta. A jak spyta, to będziemy mieli od razu temat na kolejny film i pyk, i content się kręci. A potem zadaliście jeszcze jakieś piętnaście innych pytań dotyczących innych wątków z No Way Home, także jest taka szansa, że będziemy się nimi zajmować w ramach serii. No ale dobra, do rzeczy. Jamie Foxx jest sobie Electro w uniwersum The Amazing Spider-Mana dwa, gdzie ściera się z Peterem Parkerem Spider-Manem granym przez Andrew Garfielda. Problem w tym, że w samym filmie nie ma momentu, w którym on dowiadywałby się o tym, że Peter Parker to Spider-Man. Z tej perspektywy, jak Doktor Strange rzuca czar, którego skutkiem ma być to, że wszyscy zapomną, że Peter Parker to Spider-Man, czar się wykoleja i zaczyna ściągać do tej rzeczywistości inne osoby, które mają tą wiedzę, no to rodzi się pytanie, skąd Electro? Żeby było jeszcze śmieszniej, sam Electro w momencie, kiedy poznaje Spidermana bez maski, mówi do niego: myślałem, że jesteś czarny, co potwierdza, że nie widział jego twarzy, co również nie znaczy, że nie wiedział, że Peter Parker jest Spider-Manem. Kwestia pierwsza. Postacie ściągane do uniwersum M C U w No Way Home ściągane są w różnych momentach swoich ciągłości fabularnych, więc nie jest wykluczone, że Electro jest ściągnięty z późniejszego momentu, w którym już wie, że Peter Parker to Spider-Man. Niemniej jednak na Reddicie pojawiła się taka teoria mówiąca o tym, że w momencie, kiedy Electro połączył się z bazą danych w The Amazing Spider-Man dwa, to w jakiś sposób musiał dotrzeć do informacji mówiących o tym, że Peter Parker to Spider-Man. Co nadal nie wyjaśniałoby, dlaczego nie wie, jak wygląda jego twarz. Jeżeli na przykład miałby widzieć jakieś nagranie z kamery bezpieczeństwa, gdzie Andrew Garfield się akurat przebierał czy coś. Kolejna teoria, i ta jest jeszcze ciekawsza, to konkretnie scena z The Amazing Spider-Mana dwa, kiedy Spider-Man walczy z Electro, obecna jest Gwen i Gwen w trakcie walki używa w stosunku do Spider-Mana imienia Peter. Możecie wtedy zauważyć bardzo dziwne poruszenie oka, jeżeli chodzi o Electro. Oczywiście nie oznacza, że z samego nazwania go Peter od razu skojarzył, że to Peter Parker, ale może być tak, że skoro miał dostęp do bazy danych, w której znajdowały się same dane, imiona i nazwiska wszystkich powiązanych osób, no to w momencie, kiedy Gwen zwróciła się do Spidermana konkretnie imieniem, co wskazuje, że go zna, to siłą rzeczy z jakichś danych znajdujących się w tej bazie danych mogło wynikać, że kolegą z wspólnego projektu na przykład jest konkretnie Peter Parker. Tym sposobem mógłby się dowiedzieć o tym, że Peter Parker jako kolega Gwen Stacy jest jednocześnie Spider-Manem i jednocześnie mógłby z tej bazy danych nie posiadać informacji o jego wyglądzie. No i tak de facto dotarliśmy do ostatecznej konkluzji, jeżeli chodzi o tą teorię, która według mnie jest najsensowniejsza. Jest to połączenie tego elementu wynikającego bezpośrednio ze sceny, którą widzimy w filmie, Oraz danych, które Electro mógł posiąść z bazy danych. To powoduje też pewną wątpliwość w zakresie tego, jak do końca działa ten czar, no bo jeżeli nie wymaga on wiedzy na temat tego, że dana postać jakoś wygląda, a jednocześnie stawia kryterium mówiące o tym, że osoba, która jest Peterem Parkerem, jednocześnie jest Spider-Manem, no to trochę wydaje się powierzchowne. Nie mówiąc już o tym, jak miałby działać ten drugi czar, to znaczy ten, w wyniku którego wszyscy zapomnieli, bo jak na przykład ktoś napisał książkę o Peterze Parkerze, Spider-Manie, to co pamięta dzisiaj? Ale to pewnie temat na inny czas.